Pierwsza gra jest Radka z Julią i Radek gra czarnymi. O, i to ta gra, to pamiętam. Um, gra się zaczęła w taki sposób, że czarny popychał tutaj białego i biały brał teren po czwartej linii. Biały nie ma powodów do niezadowolenia. Jeżeli bierzemy teren po czwartej linii, to zazwyczaj ten teren jest więcej wart niż ściana przeciwnika. Brać teren po czwartej linii jest korzystnie. Czarny może zaakceptować taki rezultat, to był ruch białego. Czarny stworzył tutaj sobie silną grupę, pewnie później się rozszerzy i można tak grać, ale biały powinien wydłużać jak najbardziej. Natomiast jak biały nie wydłużył, no to teraz czarnemu jest bardzo przyjemnie zagiąć tu białego. To jest tak zwane hane na trzy kamienie, tak? Biały ma tutaj trzy kamienie i czarny gra hane. I takie hane jest bardzo bolesne. Dlaczego? Kształt białego pozostawia trochę do życzenia. Jeżeli białe spróbują się przeciwstawić czarnym, grając na przykład hane, to czarny podwójne hane. Jeśli biały będzie chciał nie pozostać czarnemu dłużnym i na przykład ro- zacznie rozcinać czarnego, to nagle się okaże, o co chodzi z tym problemem z kształtem. Trzy kamienie mają dość mało oddechów i dlatego hane na trzy kamienie jest bardzo groźne. A ponadto spychamy naszego przeciwnika z tej czwartej linii. Czwarta linia to linia zwycięstwa, więc biały by się bardzo cieszył, idąc po tej linii, a tutaj, tutaj biały zostaje zepchnięty. Natomiast czarny zamiast tego, zamiast tego zagrał na bandzie. Mm, no to lepiej dograć. Dlaczego? W ogóle wydaje mi się, że czarny grając ten ruch, ten poprzedni, spodziewał się, że biały wydłuży. Nie? To jest tak naturalne, że gramy, yy, pchamy, przeciwnik wydłuża, pchamy, przeciwnik wydłuża. I jeżeli przeciwnik nie odpowiedział tak, jak się spodziewaliśmy, że jest dobrze, nie wydłużył, no to teraz naturalnie my chcemy kontynuować nasz plan. Przeciwnik nas zdziwił, nie zagrał tego, co się wydawało takie konieczne, więc kontynuujmy. Nie ma powodu, żeby tego nie robić. Nie ma co się, co się tam... Znaczy, jakby biały zagrał tu, to tak, to wtedy się rozszerzamy. Jak biały nam pozwala zagrać po lewej stronie, bo sam tam nie zagrał, to znaczy, że my tam chcemy zagrać. O, i później był tutaj drugi wariant i tutaj znowu doszło do tego samego, że biały dostawał teren po czwartej linii, ale teraz to już mnie się wydaje, że to jest dobre dla białego. Po pierwsze, to był narożnik czarnego początkowo, nie? Tutaj zaczęło się od tego, że to czarny miał tutaj kamień, a biały i tak dostaje tyle terenu, teren po czwartej linii, linia zwycięstwa, a po drugie możemy też zobaczyć, że kształt czarnego jest niezbyt dobry, to jest pusty trójkąt.
Należy unikać pustego trójkąta i zamiast tego ruchu poprawnym zagraniem byłoby zagranie w narożniku i wzięcie narożnika. To jest bardzo duże, czy my mamy narożnik, czy przeciwnik. Jeden ruch w narożniku i już dużo punktów wpada w naszą kieszeń. Jeden ruch przeciwnika i to przeciwnik będzie tam miał punkty. A nie chodzi tylko o punkty, ale również o, o zdrowie grup. Teraz grupa białego nie jest zbyt, zbyt silna, za to grupa czarnego ma się bardzo dobrze. Także tutaj czarny wybrał wariant taki ze ścianą, ale ta ściana nie była aż tak wartościowa jak punkty białego. No i później gra wyglądała trochę lepiej dla białego, chociaż czarny zdołał zdobyć bardzo duży narożnik, lewy dolny narożnik. Nie wiem, czy biały się musiał na to zgadzać. Być może nie trzeba było się tu, chociaż dobra, dobre połączenie. Ale można było też pomyśleć o blok- blokadzie czarnego, żeby mu nie dawać tam punktów. Mhm. No i co dalej się działo? Aha. Później biały zdołał stworzyć sobie duży teren po prawej stronie planszy i ten teren już został w posiadaniu białego. Co robić, kiedy biały tutaj właśnie zagina i chce brać tutaj takie mnóstwo punktów? Ogólnie bardzo ważna rada, nie tylko dla Radka, który tutaj gra czarnymi, ale dla, dla wielu uczestników mistrzostw jest taka, żeby nie godzić się na podział planszy, na podział tego tortu, taki, który nas nie satysfakcjonuje, czyli że to przeciwnik dostaje większy kawałek tortu. Kiedy biały tu zagina, to możemy od razu sobie pomyśleć, że no, chciałoby się blokować białego i też samemu brać teren, ale jeżeli tak zrobimy, to nagle się okaże, że my owszem powiększyliśmy swój teren, ale przeciwnik powiększył swój teren jeszcze bardziej. Tam jest po prostu więcej miejsca po tej prawej stronie niż na dole dla czarnego. I co w takich sytuacjach robić? Jeżeli przeciwnik oferuje nam taki niesprawiedliwy podział tortu, to my się nie zgadzamy i mówimy: dobra, dobra, wprawdzie ja nie wezmę tutaj tych dodatkowych paru punktów, ale tobie też nie pozwolę i należy wejść tam, bo tam jest dużo miejsca, tam spokojnie jeszcze można wejść, przeżyć dwa razy. Ym, czarny tu wchodzi, nie boi się, że, że ta grupa na dole zostanie jakoś osłabiona, bo tam jest bardzo dużo kamieni, ta grupa jest mocna, więc będzie po prostu musiał sobie poradzić z tym jednym kamieniem, wyskoczy, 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 przeżyje i biały nie dostanie tego dużego terenu, który biały dostał w grze. W grze biały dostał ten duży teren i zwyciężył. To, to, to takie moje komentarze. Nie wiem, czy są jakieś pytania. Jeśli tak, to poproszę o pytania do tej gry.
Ja mam pytanie, bo tam mówiłeś, że nie trzeba łączyć, jak taką grupę zrobiłam taką inwazją.
Aha, y, łączyć... A, tu, tu, tu.
Bo mówiłeś, żeby zejść i ja myślałam, to zejście to takie, nie wiem.
Groźne. No, może groźne, bo czarne mogą spróbować przeciąć. Hmm. Jest trochę niebezpiecznie, bo teraz musimy się i troszczyć o tych dwóch, i troszczyć się o tę grupę na dole. Jeśli białe się teraz tu połączą, to czarne mogą położyć presję. Jeśli z kolei białe będą chciały tę grupę wzmocnić, to możliwe, że czarne potną. No, jest to rzeczywiście ryzykowne rozegranie. Możliwe, że na przykład stracimy dwa kamienie. Ale nawet jak stracimy, to nie jest tak źle. Hmm, dlatego, że, dlatego, że dostajemy, dostajemy coś po lewej stronie. Hmm. No faktycznie ten ruch byłby troszkę ryzykowny. Hmm. Dlatego mi się nie do końca podobało to łączenie, że jak ta gra się tak kontynuowała, to mnie się wydawało, że ten wpływ białemu nie jest tak bardzo potrzebny. Biały dostaje ściankę, ale ta ścianka um, spogląda w kierunku silnych kamieni czarnego. Tutaj i tak biały nic od, od tej ścianki nie stworzy, ani nic nie zaatakuje. Więc próbowałbym znaleźć jakieś alternatywne rozegranie. Ale jakie? Może moglibyśmy tu zagrać od razu, a jak przeciwnik przetnie, to podjąć walkę. Może tak lepiej, żeby tu od razu grać Hanę. A jak zejdzie, to tak. Ym, no nie wiem, faktycznie rzeczywiście to, to, co zasugerowałem, jest dość ryzykowne. Można próbować walczyć, ale jest to ryzyko. Natomiast to, co w grze, jest spokojne z tym, że ten podział planszy taki, że czarny dostaje te punkty na bandzie, wydaje się satysfakcjonujący dla czarnego, bo wpływ białego jest skierowany w niezbyt, w niezbyt dobrą stronę. Czarne teraz nie musiały się łączyć, mogły zagrać gdzie indziej i no tak czy siak. Po tym, co się stało w prawym dolnym narożniku, gra jest dobra dla białych. I białe może nie muszą grać agresywnie. Także dzięki za tę uwagę. I nie wiem, czy są jeszcze jest jeszcze więcej uwag do tej partii i pytań. Jeżeli nie ma, to przejdziemy do gry następnej.